Świnoujście, marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Kiedy po mroźnej zimie uruchomione zostaje połączenie promowe z wyspą Uznam, w wyludnionym miasteczku pojawia się chorąży Józef Zając z Komendy Wojewódzkiej Milicji Obywatelskiej. Kieruje się wprost do siedziby M O i U B przy ulicy Piastowskiej. Wartownicy stoją brudni i bez guzików, pisze w swoim raporcie. Zwraca też uwagę na bliskich obłędu więźniów, wśród których jest dwunastoletni chłopiec, brak książki zatrzymań i zaskakującą liczbę zgonów. Raport chorążego Zająca uruchamia śledztwo, którego wyniki opinia publiczna pozna dopiero sześćdziesiąt lat później.
Był system mafijny, czyli, czyli współdziałanie ośrodków władzy z, z bandytami, ale y, oni nie byli solą ziemi. Y, ci, którzy tutaj polonizowali, byli wysokiej klasy, wysokich wartości moralnych y, ludźmi. I proszę zapamiętać przy tym Dzikim Zachodzie, Stany Zjednoczone to zupełnie inne rozwiązanie. Tam mieliśmy do czynienia z, z dekomponowaniem, wyniszczeniem Indian, których zepchnięto, w ogóle pozbawiono ich ziemi, zepchnięto do rezerwatów. My tu mieliśmy do czynienia z żywiołem niemieckim, który został usunięty przymusowo.
Urodzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku Tadeusz Wojciechowski wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wprost z leśnego oddziału A K na Kielecczyźnie uciekł przed nową władzą na ziemię odzyskane. dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wstąpił do tworzącej się w Szczecinie polskiej milicji.
No taki przypadkowy traf. Patrzymy, w zielonym mundurze prowadził żołnierz, okazało się, krowę. He, bardzo prozaiczna rzecz. No to my do niego. A co wy, chłopaki, on z bronią do nas? Mówimy, szukamy pracy. Tak? To chodźcie, potrzeba do milicji. Dostaniecie koryto, karabin.
Dopiero drugiego sierpnia formalnie Polska przejęła te tereny, a zostały one zasiedlone w dwóch trzecich przez ludność z Polski centralnej i, i w jednej trzeciej z, z terenów wschodnich.
Po wytyczeniu granicy państwowej szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Polsce przybywa nowy powiat, Uznam Wolin, określany wtedy jako Wołyń. Historycy oceniają, że jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku mieszka tam około dwudziestu dwóch tysięcy Niemców. Są to głównie kobiety, starcy i dzieci. Wśród kilkuset Polaków przeważają urzędnicy tworzącego się aparatu władzy i bezpieczeństwa. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Wojciechowski wraz z kilkoma współpracownikami zostaje wysłany do Świnoujścia.
Nowe dużo więzienie. Gmach policji zająłem. Naprzeciwko, pamiętam, kościół był, to ulica Piastowska się nazywa obecnie. Bywałem teraz często z żoną w Świnoujściu, to tam podchodzę. Co tu się działo siedemdziesiąt lat temu.
Komendant M O w Świnoujściu Jan Ziętara to bandyta z partyzancką przeszłością. Z jego milicyjnych akt, które znajdują się w archiwum Instytutu Pamięci Narodowej, wynika, że urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Pińczowie. W czasie okupacji należał do Gwardii Ludowej. Akta milicyjne opisują go tak. Postać przysadzista, włosy ciemne, oczy niebieskie, zęby zepsute. Do podwładnych ostry, do przełożonych zewnętrznie uprzejmy. Poczucie honoru i godności na niskim poziomie, przejawia skłonność do zysku osobistego i alkoholu. Ziętara wstąpił do milicji zaraz po wojnie. Na ziemiach odzyskanych zajął się szabrem i rabunkiem. Miał też na sumieniu zabójstwa dwóch kobiet, które kazał zastrzelić, aby zabrać ich biżuterię.
Zwrócił się do mnie, przyjeżdża moja żona, potrzebuje złota. Ja mówię, no, komendant, no ty masz śledczych, chodzicie, łapiecie tego, to pewnie macie kupę złota. Za parę dni wezwał mnie do siebie, no, bo żona przyjeżdża. Ja mówię, nie mam, komendancie, złota. A ty dziadu. Tak na mnie tam wymyślał mnie niecenzuralnie. Przecież Niemry mają obrączki na paluchach. To ucinaj palucha, bierz ty.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku areszt w Świnoujściu zapełnia się niemieckimi cywilami. Szesnastoletnia Ewa Brückmann trafia do aresztu tylko dlatego, że jest ładna. Zaraz po zatrzymaniu gwałci ją jeden z ubeków. Później wielokrotnie zabierają ją z celi i prowadzą pijanemu komendantowi. U B i milicja zatrzymują Niemców pod byle pretekstem. Wystarczy podejrzenie o przynależność do Werwolfu. Według historyków ta podziemna hitlerowska organizacja istniała na Uznamie tylko w raportach M O i U B, które miały uzasadniać represje. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Świnoujściu i okolicach Bezpieka przeprowadza masowe aresztowania. Z domów zabierani są nawet dwunastoletni chłopcy. Na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego i tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku zima jest tak mroźna, że na rzece Świnie spiętrza się kra. W ten sposób zerwane zostaje jedyne połączenie Świnoujścia z krajem. Ustają dostawy żywności, miasto głoduje, a Ziętara i jego podwładni stają się panami życia i śmierci jego mieszkańców. Wolny czas dzielą na picie wódki, rabunki i poszukiwanie skarbów, które ukryli Niemcy.
Ratowali. No trzeba powiedzieć też nieładnie, że nieraz nasi mundurowi, bo ja swoich to trzymałem w ryzach, krążyli po niemieckich domach, Po piwnicach zabierali, co się dało.
Pewnego dnia na strychu jednego z budynków znajdują szafę, a w niej sto pięćdziesiąt par butów. Schował je tam Wergin Fritz, który wcześniej prowadził sklep z obuwiem. Gdy przywożą go do aresztu, komendant zaczyna bić więźnia gumową pałką. Łamie mu żebra i wybija oko. Kiedy mężczyzna traci przytomność, ubecy wieszają go w celi, pozorując samobójstwo. W tym samym czasie starosta powiatowy w Świnoujściu Władysław Matula w liście do komendanta wojewódzkiego M O pisze o włóczeniu się milicjantów po restauracjach, urządzaniu libacji kończących się bójkami i strzelaniną. szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku na dworze mróz jest wyjątkowo siarczysty. Milicjanci ubecy grzeją się na stołówce spirytusem. Z akt wynika, że to pijany naczelnik U B Jan Sołtyniak nakazuje zmniejszyć zatłoczenie w celach. Milicjanci i ubecy najpierw wywlekają z cel dwóch aresztantów, katują ich, a potem rozstrzeliwują pod murem. Kolejnego aresztanta, dwudziestodwuletniego chłopaka, wieszają. Jego ciało wisi na linie na zewnątrz budynku przez kilka dni. Mordują też kobiety. Tadeusz Wojciechowski twierdzi, że nic o zabójstwach nie wie.
Rozbiliśmy, zdemaskowaliśmy gniazdo Werwolfu w Świnoujściu. Przejęliśmy olbrzymi skarb pohitlerowski.
Kiedy w marcu puszczają lody, do Świnoujścia przybywa na kontrolę chorąży Józef Zając. Jego przełożonych zaniepokoił list, jaki otrzymali kilka dni wcześniej od starosty Świnoujścia. Raport Zająca uruchamia śledztwo szczecińskiej prokuratury wojskowej. trzydziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wojsko rozkopuje dwa groby pod murem aresztu. Jest tam dziewięć ciał. Jak dowiodła sekcja, pięć osób zastrzelono, trzy śmiertelnie pobito, a jedną powieszono. pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wojskowy prokurator Karol Kern w tajnym raporcie do naczelnego prokuratora Wojska Polskiego Henryka Holdera pisze o kilkudziesięciu morderstwach. Sprawą interesuje się Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego, które jednak nie chce rozgłosu wokół tej sprawy. Komendant Ziętara zostaje aresztowany wraz z czternastoma innymi milicjantami i ubekami. Prokuratura oskarża ich o morderstwa, rabunki i gwałty.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku nastąpiła pewna czystka. Dopóki komuniści z Polskiej Partii Robotniczej walczyli z Demokratyczną Partią Mikołajczyka, Polskim Stronnictwem Ludowym, no to przymykano oko na takie mętne, często bandyckie postawy swoich aktywistów. No ale już po referendum sfałszowanym, po przeprowadzonych pod terrorem wyborów do Sejmu w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku zabrano się za tenże aparat zdemoralizowany.
W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przed Szczecińskim Sądem Garnizonowym odbywają się dwa procesy. W pierwszym procesie najsurowszy wyrok, cztery lata więzienia, dostaje szef świnoujskiego U B Jan Sołtyniak, ale tylko dlatego, że udowodniono mu kradzież wagonu ziemniaków. Ci, którzy zabijali więźniów, dostają po trzy lata. Komendant Ziętara jest sądzony oddzielnie wraz z pięcioma milicjantami. Odpowiada między innymi za trzy zabójstwa, zgwałcenie aresztantki, a także kradzież milicyjnej świni. Wyrok sześć lat. Za komendantem wstawiają się działacze P P R. czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku sąd na tajnym posiedzeniu popiera jego prośbę o ułaskawienie. Innych skazanych obejmuje amnestia, w wyniku której kary zostają im zmniejszone o połowę. Dziś żaden z nich już nie żyje.
Tak obrzydliwa zbrodnia, że nie można było tego ukryć i, i dobrze, że tego nie ukrywano. Być może, że był to wierzchołek góry lodowej, tego nie mogę powiedzieć, ale tak mogło być. Więc ukarano, ogłoszono w biuletynach po tym, że za takie draństwa zostali ukarani ci ludzie, żeby innych do tego typu działań zniechęcić.
Tadeusz Wojciechowski odchodzi z M O wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Osiedla się w Szczecinie. Trafia do Urzędu Skarbowego, w którym pracuje do emerytury. W wolnych chwilach pisze wiersze i fraszki. W dwa tysiące ósmym roku do księgarni trafia jego książka Na Dzikim Zachodzie. Nie ma w niej jednak gwałtów, zabójstw i mroźnej nocy szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku.
Nie ma tego w mojej powieści, bo to są takie chwyty nie zawsze w normalnych sytuacjach stosowane, ale w sytuacjach przymusowych różne bywało.
W dwa tysiące dziewiątym roku I P N ustala, że pod koniec lat osiemdziesiątych podczas kopania rowów koło dawnego budynku M O przy ulicy Piastowskiej natrafiono na szczątki ludzkie. Prawdopodobnie to kości tych, których nie odkopano w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Śledztwo I P N zostaje szybko umorzone. W budynku przy Piastowskiej mieści się teraz szkoła specjalna dla dzieci opóźnionych w rozwoju. Dzisiaj mało kto wie, że przedwojenną szkołę w latach czterdziestych zajęło Gestapo, a później do lat pięćdziesiątych była to siedziba M O i U B, której początki skrywają mroczną tajemnicę.